Gun crazy.
Wypadek. Pięciolatek postrzelił się w twarz. Chłopiec z Teksasu przebywa w stanie krytycznym w szpitalu po tym, jak postrzelił się w brodę. Pięciolatek bawił się razem ze swoim jedenastoletnim bratem w okolicach swojego domu, kiedy stało się coś strasznego. Dwójka chłopców bawiła się sama. Ojciec był w pracy, matka pojechała na zakupy. Starszy z braci położył naładowaną strzelbę na ziemi i odwrócił się. Jego młodszy brat chwycił za broń. I wtedy jedenastolatek usłyszał wystrzał i zorientował się, że jego brat jest ranny. Starszy brat włożył młodszego do samochodu jego rodziców i pojechał do sąsiada, którego znają pod imieniem Pan Fred. Fred i jego żona zadzwonili po pogotowie i szybko opatrzyli chłopca. Helikopter przyleciał na miejsce kilka minut później i przetransportował chłopca do szpitala.
Uh, the little boy's got a long way to go for recovery. It's in God's hands right now. They just simply forgot one of the main lessons you learn on guns, any guns.
Nie mam pojęcia, co powiedział Fred, a wy?